Gość Radia Płońsk.
Parafrazując cytat Benjamina Franklina, pewne są tylko śmierć i podatki, to ja jeszcze dorzucam, że jeżeli o podatkach na antenie Radia Płońsk, to oczywiście Robert Załuski z Płońskiego Urzędu Skarbowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak co roku Polacy muszą oczywiście się rozliczyć z fiskusem ze swoich dochodów. Czy w tym roku będzie łatwiej, na co oczywiście liczymy, czy trudniej, jak w poprzednich latach?
Oczywiście, że łatwiej. Witam Państwa serdecznie. Polacy już od 4 lat mają uproszczone zadanie. W usłudze Twój PIT na większość podatników czeka przygotowane przez Krajową Administrację Skarbową zeznanie.
Czy podatnicy w takim razie chętnie korzystają z tej formy rozliczenia?
Najlepiej opowiedzę o tym liczby. Już 24 lutego milion podatników z całej Polski skorzystało z tej usługi, a 3 marca przekroczyliśmy 2 miliony deklaracji. Zdecydowany prym wiodą tutaj oczywiście zeznania PIT-37, których złożono ponad 1 700 000. Z całą pewnością jest to jedna z najbardziej popularnych e-usług w całej administracji publicznej w Polsce.
Rozumiem, że płońszczanie także z tego chętnie korzystają.
No tutaj też mamy się czym pochwalić. Od początku roku podatnicy złożyli już 14 tysięcy elektronicznych PIT-ów, w tym ponad 4 tysiące za pośrednictwem usługi Twój PIT.
Prym, tak jak pan już wspomniał, wiodą zeznania PIT 37. A kto jeszcze będzie mógł skorzystać z usługi Twój e-PIT?
Usługa oczywiście skierowana jest do osób, które rozliczają na formularzach PIT-37, PIT-38 przede wszystkim, a także na formularzach PIT-28 i PIT-36 z wyłączeniem dochodu działalności gospodarczej i działu specjalnej produkcji rolnej. Dla porządku zaznaczę tylko, że termin do złożenia PIT-u 28 upłynął z końcem roku. W usłudze też jest dostępne oświadczenie o przekazaniu 1% podatku organizacji pożytku publicznego, czy popularne PIT-OP.
Zatem jak skorzystać z tej usługi Twój e-PIT?
Zeznania przygotowane przez Krajową Administrację Skarbową są dostępne w usłudze Twój PIT od 15 lutego do 2 maja. Wyjątkowo, gdyż 30 kwietnia przypada w tym roku w sobotę. Dostęp do usługi możliwy jest wyłącznie przez serwis e-Urząd Skarbowy, dostępny na stronie podatki.gov.pl. Myślę, że warto zapamiętać ten adres. Aby skorzystać z usługi Twój PIT, a także innych usług udostępnionych w serwisie e-Urząd Skarbowy, należy się zalogować do serwisu. Można to zrobić na kilka sposobów. Profilem zaufanym, który już jest bardzo powszechny wśród Polaków, e-dowodem, poprzez bankowość elektroniczną, poprzez aplikację mObywatel. Dodatkowo do samej usługi składania zeznań podatkowych można się zalogować także danymi podatkowymi, podając PESEL lub NIP, datę urodzenia, kwotę przychodu z rozliczenia za 2020 rok, kwotę przychodu z jednej z informacji od płatników za 2021 rok, np. z PIT-u 11 od pracodawcy, którą trzeba potwierdzić dodatkowo kwotą nadpłaty, bądź podatku do zapłaty z rozliczenia za 2020 rok. I nie ma potrzeby zapamiętywać tych danych. W naszym serwisie dostępne są szczegółowe wyjaśnienia, które uwzględniają większość sytuacji życiowych.
Podatnik, korzystając z usługi Twój PIT, może uzupełnić zeznanie i uwzględnić przysługujące mu odliczenia, np. darowizny, w tym związane z COVID-19 czy ulgi podatkowe. Przez Twój PIT można też zadeklarować przekazanie 1% swojego podatku dla dowolnie wybranej organizacji pożytku publicznego. Następnie zeznanie trzeba zatwierdzić i wysłać. Jeżeli zeznanie zostanie złożone prawidłowo, zostanie wystawione urzędowe potwierdzenie odbioru, popularnie nazywane UPO. Proszę pamiętać, że to ważny dokument, który jest dla Państwa dowodem złożenia zeznania.
O co w przypadku, jeżeli zdarzy nam się zapomnieć i do 2 maja nie złożymy zeznania podatkowego?
Znaczy w tym terminie podatnicy mogą zweryfikować i zmodyfikować lub zatwierdzić swoje zeznania w usłudze Twoje PIT. Potem zeznania PIT-37 i PIT-38, które przygotowaliśmy na podstawie <clears throat> posiadanych danych, zostaną automatycznie zaakceptowane. Dzięki temu PIT będzie złożony w terminie, nawet jeżeli podatnik nie podejmie żadnych działań. Po 2 maja podatnik będzie miał podgląd do swojego zeznania i będzie mógł pobrać urzędowe poświadczenie odbioru. Będzie mógł też w ramach usługi złożyć korektę tego zeznania.
Duża grupa podatników, składając roczne zeznanie, liczy na zwrot podatku z Urzędu Skarbowego. Przede wszystkim także liczy na szybki zwrot tego podatku. Jak szybko możemy go otrzymać?
Podatnicy, którzy wybrali usługę Twój PIT, mogą liczyć na dwukrotnie szybszy zwrot nadpłaconego podatku, to jest w terminie do 45 dni.
Wspomniał pan, że do 2 maja zeznania PIT-37, PIT-38, których nie zatwierdził podatnik, zostaną zaakceptowane automatycznie. A co z podatnikami, którzy będą musieli dopłacić podatek? Jak się o tym dowiedzą? Jak to można zrobić?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Zapewniam Państwa, że nie ma tutaj żadnych powodów do niepokoju. W przypadku, gdy zeznanie, z którego wynika podatek do zapłaty, zostanie zaakceptowane automatycznie, Urząd Skarbowy w terminie miesiąca od dnia upływu terminu płatności tego zobowiązania wyśle podatnikowi informację o kwocie podatku do zapłaty.
Warto także zaznaczyć, zauważyć, że papier wychodzi z mody, ale wiele osób jeszcze się do tego nie przywiązała. Czy w tym roku będzie można także złożyć te papierowe, tradycyjne zeznania podatkowe?
Przepraszam bardzo Państwa, skoncentrowałem się na najnowszych usługach i mogą Państwo odnieść wrażenie, że nie pamiętamy o klientach, którzy cenią tradycyjne formy składania PIT-ów. Oczywiście można złożyć papierowe zeznanie osobiście lub listownie. Można też skorzystać z systemu deklaracje, do którego wiele osób jest jeszcze przyzwyczajona. Jednak ze względu na pandemię w przypadku osobistych odwiedzin urzędu zachęcamy do skorzystania z usługi umówienia wizyty. Zapewni to Państwu wygodę, oszczędność czasu, bezpieczeństwo. Najszybszym i najprostszym sposobem umówienia wizyty <clears throat> jest rezerwacja internetowa. Wystarczy skorzystać z elektronicznego formularza na stronie podatki.gov.pl, wybrać urząd, w którym chcemy załatwić sprawę, jej rodzaj, a następnie wybrać dogodny dzień i godzinę. Potwierdzenie rezerwacji otrzymamy na podany adres mailowy. Wizytę można również umówić telefonicznie, dzwoniąc do pracowników referatu obsługi bezpośredniej pod numerami telefonów 23 662 0480 lub 23 662 0453.
No to wiemy już, jak i kiedy przede wszystkim składać zeznania, ale podatników nas chyba najbardziej interesuje co innego, a mianowicie co zrobić, żeby otrzymać duży zwrot z Urzędu Skarbowego. Na jakie ulgi możemy tutaj liczyć?
Odpowiedź na to pytanie jest stosunkowo prosta. Przed wysłaniem PIT oczywiście, tak jak pan zaznaczył, trzeba sprawdzić, czy możemy skorzystać z ulgi albo z odliczenia. Zapewniam, że wachlarz jest wciąż całkiem bogaty. Wszystkie możliwości są szczegółowo wyjaśnione na naszej stronie internetowej, o której wcześniej wspominałem, podatki.gov.pl. Tutaj może tylko wspomnę o kilku najbardziej popularnych. Ulga na dziecko, która przysługuje rodzicom, opiekunom prawnym lub osobom pełniącym funkcję rodziny zastępczej, którzy uzyskują dochody opodatkowane według skali podatkowej. Ulga na internet przysługuje podatnikom, którzy uzyskują dochody opodatkowane według skali lub ryczałtem ewidencjonowanym i ponieśli w roku podatkowym wydatki związane z użytkowaniem sieci internet, ale nie korzystali z ulgi w latach poprzednich. Ulga rehabilitacyjna przysługuje osobom niepełnosprawnym lub mającym na utrzymaniu osobę niepełnosprawną oraz ponieśli wydatki na rehabilitację lub wydatki związane z ułatwieniem wykonywania czynności życiowych. Wpłaty na indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, ulga termomodernizacyjna czy ulga abolicyjna.
Oczywiście jeszcze więcej szczegółów można uzyskać w Urzędzie Skarbowym, ale myślę, że dzisiaj naprawdę spora paczka wiedzy odnośnie do rozliczeń podatkowych. W studiu Radia Płońsk mówił o nich Robert Załuski. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za kolejne, mam nadzieję nie ostatnie zaproszenie na ten Radia Płońsk, a wszystkim słuchaczom życzę spokojnego dnia.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.